Nasz pomysł wziął się właśnie ze współpracy ze Szkołą Filmową, która już we wrześniu startuje z nowym kierunkiem produkcja gier komputerowych. Techland jako jedna z największych polskich firm, która produkuje gry komputerowe, bardzo mocno wspiera tego typu działania. Zawsze zachęcamy także wszelkie osoby, aby docierały do nas, aby starały się o pracę, o możliwość pracy u nas.